Afera z najbardziej nieuczciwym bankiem w Polsce, czyli P K O B P. Jeżeli masz kredyt w tym banku na powyżej dwudziestu pięciu tysięcy złotych, to na dziewięćdziesiąt procent możesz skorzystać z sankcji kredytu darmowego. Co w praktyce oznacza, że oddasz tyle, ile pożyczyłeś i ani grosza więcej. Ten bank jest liderem nieuczciwości wobec swoich klientów. Dolicza koszty przygotowawcze, prowizje, ubezpieczenie do twojego kapitału. Następnie od całej tej kwoty nalicza tobie odsetki. To jest niezgodne z prawem, a ty przepłacasz nawet ponad pięćdziesiąt procent miesięcznie. Zgodnie z wyrokami sądów oraz opinią T S U E należy ci się zwrot. Nasza klientka wzięła dwieście tysięcy, a do spłaty miała czterysta dwadzieścia tysięcy złotych. Umowa była błędnie skonstruowana. Wygrała sprawę i przysługuje jej sankcja kredytu darmowego. Czyli pożyczyła dwieście tysięcy i dwieście tysięcy ma do oddania. A bank musi jej zwrócić wszystkie niesłusznie naliczone odsetki i koszty. Jeżeli jesteś zainteresowany czy zainteresowana bezpłatną analizą Twojej umowy kredytowej, napisz w komentarzu kredyt, a ja zadzwonię do Ciebie i powiem, ile możesz odzyskać.